Witam was z tej strony Sabal i po dwóch tygodniach ciągłego streamowania do startu serwera w końcu doczekaliśmy się pierwszego odcinka z nowej serii, z nowego serwera. Jest to serwer e, tymczasowy fuzjowany, więc nawet nie będę podawał nazwy, bo nie ma to kompletnie znaczenia. Ale jest to seria z minimalnym item shopem, czyli maksymalnie mogę wydać na tą całą serię trzysta złotych w item shopa. Mógłbym nawet określić, że to jest budżet typowego Polaka, który sobie gra na chillerce w Metina i próbuje coś osiągnąć, przy czym ja będę no life i grał non stop, więc jak będzie, czy uda mi się przenieść postać, czy coś osiągnę, czy się poddam, ta seria na to odpowie, ja sam jestem ciekawy, czy w ogóle cokolwiek no osiągnę, czy uda mi się jakiś dobry ekwipunek zrobić, więc zapraszam was do pięknej przygody, lamerstwa i żebrania, czy czegokolwiek innego, tak jak typowy Polak gra w Metina. <laughs> Nie zapomnijcie jeszcze przekierować swoje grube palce na łapkę w górę i napisać komentarz, bo mi to niezmiernie po po pomaga, a wy przynajmniej spalicie te pięć kalorii, więc zawsze możecie powiedzieć, że jesteście mniejszymi grubasami niż ja. Pozdrawiam serdecznie. A jeszcze jedno, przypominam, na całą serię trzysta złotych nie mogę więcej doładowywać, ale w grze mogę kupić item shop za to, co zarobię. Chyba logiczne, ale wolę to powiedzieć, żeby potem nikt się nie spultał, bo wiecie, nie powiedziałeś tego, nie? A trzy bańki wychodzą tyle, doładowałem to na happy, więc ruszajmy w przygodę. No dobra, yy, widzowie, ja będę wszystko pokazywał, nie będę robił poza ekranem, bo nie lecimy z levelem, aż tak. Najważniejsze, ile item shopa prze... żeby mieć Nazara. <laughs> Pewnie kurwa cały koniec serii, nie? Tak będzie, na pewno. No? Pierdolisz! Kurwa! <laughs> No to mi się podoba. <laughs> Kupię sobie pięć tych. Może będzie autoeliksirka. Na, na początku mogłem kupić. Ale Bodzio, Bodzio był, nie? Pudełko diamentowe na pewno. Autołowy. To też na pewno. Mimo że jest Switch dopa, ale jeszcze i tak nic nie ma. To kupmy i tak. Yy... Rufusa mam pakiet? No teraz ninja będzie na topie, bo łatwo będzie. No nie, no nie mogę niestety. Jakie są pety? Ten jest dobry. On chyba się stakuje z tym, z Nazarem, nie? Nakładka na broń, ale to musiałbym dobrą wyfarmić, to wątpię, że mi się uda. W sensie, no skąd mam Yangi wziąć, żeby zmiksować, nie? Bądź poważni. Wierzchowca. Jakie są wierzchowce? Gówno, gówno.
A daj to w sumie. Eee, buty wiatru. I rytualny jest teraz, nie? To możemy kupić razu te dusze. Kupmy te dusze od razu. I co najciekawsze, tutaj zostałem oskamowany perfidnie przez Gameforge'a, bo okazało się, że system rytualny, rytualnych krwi, czy tam krwi dusz, jak zwał, tak zwał, gdzie zbieracie te dusze do butelki i potem wymieniacie w takim kole, nie działa, mimo że w zapowiedzi serwera było perfidnie napisane, że globalne eventy będą też tutaj działały. Okazało się, że tyczyło się to kolejnych eventów, a nie tego, co trwa. No to ja nie wiem, czemu to udostępnili w item shopie, trudno. E, ja potem ten item shop i tak odzyskałem, więc nie było tego złego. Tak czy siak, no na ten moment tego nie wiedziałem, ale kupiłem pięć sztuk. Dwa do Peżeta. Ogień sześć procent. Kurwa, sel. <laughs> A się zestam raz. Okej, to robimy teraz E Q, widzowie. Głównie, co będę robił zaraz, to drewniak, zbroja. I jedziemy. Golda potrzebuję. Zrób najpierw E Q, kurwen. O, patrzcie, już mam na podstawowe E Q branza, zaraz wleci. Zaraz wleci branza, nasiorek. Przecież mogłem założyć se. Nasior, branza, buty bambusowe muszą być, nie? Bo tak to się nie będzie opłacało. Zbroja. Nie, i tak mnie nie stać. Dobra, to zróbmy najpierw te dwa itemy i możemy pójść dropić, nie? Trzeba dbać o te S M-y, kurwa, widzowie, bo ciężko to widzę. dwanaście zmianek starczy, nie? <laughs> Znaczy dodaj, chciałem powiedzieć. Na pewno. Czekaj, bo się czuję, jakbym grał normalnie. <laughs> Powstrzymajcie mnie, bo zaraz item shopa nie będę miał. Zaraz hasło dużo zmienię. Chyba jest zmianek. Pierdolisz ty. Zostały mi jeszcze do dodania jeszcze. Przepowiedź, że, do, że będzie za pierwszym. Kurwa, Boże, co tu się dzieje na tej serii? Syf. Syf. Chuj, syf. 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 Bardzo duży syf. A tu H P już nie istnieje w tych bonusach, czy co? Od trzynastu zmianek nie miałem zero H P. O jest. No ale nic więcej.
Nie wiem, na co liczę, k***a, w sumie. Wy, wyjebane. A ta, bo tu jest przybicie bloku, więc więcej bonusów, nie? Może być w sumie. Trzy szycia, trzy do P Z, dwa K P Z. Nie jest wybitnie, ale też nie jest chujnie, chujnia. Kurwa, no daj coś H P z czymś, nie? Proszę. Dużo wymagam od życia, czy co? Już mnie ok oczy bolą, jak na to patrzę. Ja p***, dobra, może być. Obronę bym chciał. Dawno nigdy obrony nie, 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 nie dostałem. Trzy, trzy na potwory też może być. Chociaż ja mam mały damage, więc powiem wam te trzy na potwory. Cóż mam powiedzieć, nie? Dobra, dawaj pięćdziesiąt wartości od razu, nie? Nie, ja chcę pięćdziesiąt wartości. Damage tutaj jest ważny. Chyba że coś by weszło innego, co mógłbym sprzedać na przykład, nie? Nie ma pięćdziesiąt wartości? Takiego bonusu już? Wycofali z Metina? piętnaście. No ja p***le, nie. Dobra, pięćdziesiąt wartości jest. Super. Dużo damage'a więcej. Bijmy czwarty level. A, nie mogę. A dobra. Bijmy, bijmy tylko czwarty level. Tam piąty po skille, nie? Panie, nie będę teraz expił. Jeżeli liczysz na to, że ja mam wejść z tym item shopem do V dwa, to co ja będę robił potem po V dwa, powiedz mi. Ale ja nie będę expił duże, dużego levela, przecież tłumaczyłem wam już. Nie idziemy tu w level, tylko w zarobek, k***a. Musimy kupić post, y, postać, chciałem powiedzieć. Musimy kupić E Q dobre, ale samego, sam sobie go nie zmiksuję. Nie stać by mnie było, jeżeli chodzi o Yangi. No Yangi, o S M-y. Przecież widzicie, jakie mam E Q? A ile to poszło? Czy to jest kurwa bot? Myślę, że tak. Dobry damage mam nawet.
Bambuski mamy, no kurwa pięknie. Już buty sobie mogę zrobić. Nie wiem, na jakim levelu się da trzymać. Zastanawiam się właśnie. O kurwa, dawaj, panie, ja tego nie za... Ja? Ja? Co ty kurwa? Oczywiście, że ja to zrobię. Pierwszy na serwerze. Patrzcie, ja już kurwa zrabiam, nie? A wy co tam kurwa M jeden robicie? No i tak to jest, niestety z minimalnym item shopem muszę robić cokolwiek. Na razie planuję teraz, jak zrobić na przyszłe moje E Q, póki rynek nie jest ustabilizowany i można jakoś zrobić na tych początkowych itemach. Póki co mam parę pomysłów, ale zaraz wam je przedstawię i pokażę. Będzie aura. Silne ciało! Ho, ho! A spróbujmy. Trochę do kryta by się przydało. O jest, pięć kryta, tysiąc H P może być. tysiąc damage'u już jadę. Idziemy wystawić pierwsze jangi na sel. E, to źle zabrzmiało. <laughs> W sensie jangi do handlary. Już k***a klipy i... Art! Jakub jangi sprzedaje. By nie było, nie planuję zbierać złomu na tej serii, gdyż uważam, to jest bezsensowne. Ja więcej sobie sam wydropię niż ze złomu zarobię. Na razie nie wiem gdzie, bo jest wiele map. Trzeba brać pod uwagę, że tutaj moby są słabsze o trzydzieści procent, mają o trzydzieści procent mniej H P, więc nie trzeba mieć takiego dużego E Q, znaczy takiego e, dużego, w sensie takiego dobrego, plus pewnie będzie dużo botów, bo Gameforge wymyślił taki system, że z dziesiątego levela na postać i na konto można odebrać kartę, gdzie lecą wzmianki, dodania, fasolki, kamienie duchowe, dropy macie tutaj wypisane. No jest tutaj totalny rozpiździel i taki będzie, więc mało się miejscówek robi, a pomysłów też niewiele. No masakra, dziwnie się czuję grając w takim levelu, ale hej przygodo, ruszamy. Ile tu jeszcze mam? Ile mi zostało? Jeden klucz. Fajnie dodania dzisiaj wchodzą, to muszę przyznać. No, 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 osiem wita. Tak, no zawsze to H P i obrona, nie? To obrony mam, nie jest źle.
Berserk dla mnie, wirujący pewnie też zejdzie. Fasolki, fajnie. P D. O kurwa! Ogień! Ile tu rękawic dostałem, kurwa, trzy godziny? Cztery chyba. Dobra, uwaga, czy ja dostanie w pierdol? Obstawiamy. tysiąc pięćset D M G! Panie, jaka tu jest Terminatory! To jest dużo warte. Wszystko jest dużo warte. Dawaj, fasola. A, bo tak drop jest. Krwawy miecz, piętnaście... Kurde, jagów tu będzie. Nie no, nie kupię pakiety K U. To już w ogóle nie miałbym i na item shopa. Jeden, dwa pakiety kupię dla samych Exo i Rad, to na pewno. Ale nie żeby coś więcej, nie? No i super, mi zaraz milion, milion jagów będę miał. Widzowie, no jest dobrze, naprawdę, jest super, ku-, nawet powiem. Dawaj na plus sześć i fajrant. Dzięki. Ludzie się rzucają na hełmy. I tak spędziłem następne pół godziny na zarabianiu na złomie za metiny, póki boty i inne tego typu ludzie nie przyszły i nie zajęły mi spota i chyba pora na ekspienie. Wydaje mi się, żeby level cztery zero jak najszybciej wbić. Chociaż mam jeszcze dwa, trzy pomysły, które trzeba zastosować, tylko nie wiem, czy to jest dobre teraz. Chodzi mi o ulepszanie, czy później, no bo jakieś yangi mam, ludzie potrzebują e, itemków, ale skąd mieliby mieć yangi? No dużo pomysłów w głowie, a mało czasu. Dobra, idziemy zainwestować pierwsze pieniądze. Żeby się zaziębił. Nie ma. Kurwa, jestem w szoku, nikt jeszcze szopa nie wystawił. Słuchajcie, myślę. No i kurwa git, dawaj. Inwestujemy w inny sposób. Co ten koleś kurwa w tle? Doszedłem do wniosku, że mało ludzi będzie robiło E Q na V dwa, V trzy, przez to, że są słabe moby, więc dużo nie trzeba, pewnie pięćdziesiąt procent to w byle czym to można mieć i jakaś tam jeszcze obrona. No to na pewno lepsze E Q będą musieli mieć właśnie do groty, nie? Ja też zamierzam wbić na level siedem pięć i wyżej. Przy czym, no nie wiem, czy tak szybko, jak jakbym chciał, ale wracając do, do meritum, e, ja już się przygotowuję na to, że te, że te itemy wzrosną o przynajmniej pięćset tysiąc procent. I to nie to, że, że inflacja, bo to jest logiczne, Ale wszyscy się nagle na serwerze na to rzucą, więc wydaje mi się, że takie budki nawet plus zero to po milion potem będą chodzić za dwa dni, więc na tym zarobię. Nie wiem, czy będę sam ulepszał, czy będę trzymał. To jest kwestia dyskusyjna w tym momencie. Dobra, kurwa, czuję, że jestem super i mam twardego. No i kurwa, oczywiście, że jestem zajebiście twardy. Yo! No nie ma szału, nie? Żebym powiedział, że jakiś lepszy ten drop. W złomie może troszkę lepszy. No chyba sprawdźmy, jak se radzę. No nie jest źle, ale... No to nie jest to jeszcze, nie? Zobaczmy, co poleci, kurwa, no nie hejtujmy. No powiem wam, nie jest źle z tym dropem. Jest ten m- Morelka, to chyba będzie kosztowało coś. Bacha zbawienia. Ale długo bije strasznie, nie? Dobra, idę do miasta. Nikt się tego nie spodziewał. No, no jak mówiłem, nikt się tego nie spodziewał. Że na dobrym spocie na mają level może mogą być boty. No jak sprawę spoko leci, nie? Nie wiem, czy tutaj dam radę. Szczerze powiedziawszy. Czy zostanę w pi... Nie no, dałbym radę, jakby było mniej, nie? Ale jak nawet spoko leci. To idziemy tu dla metinów. Nie dla tego, nie? O, już ma sześćdziesiąty level, patrzcie, fajnie, nie? Dwa sześćdziesiąte levele. No i git! No nie wiem, powiem wam, te metiny. Średnio to widzę, nie? Właśnie przez to, że nie mam aury. Zastanawiam się, co, co mogę robić. Zaraz po prostu wjedzie mini handlarz i tyle. Tak mi się wydaje, nie? Trzeba po prostu zrabiać i tyle, no co innego mam zrobić.
Zobaczmy. No nie jest źle z zarobkiem, nie? Coś tu leci. To mówię, to nie jest szał, nie? No nie ma szału, nie? No jest te parę, parę set tysięcy jank, nie? Na opartego. Najlepsze, że drop Boba to jest tylko moja. Bo bot pewnie bił po jeden kurwa mejża. To pierwsze. Na jeden kupon mnie stać, nie? Czekajcie, bo to nie jest aż takie ważne, powiem wam szczerze, nie? Biżuteria. Pięknie. Bo musimy zarobić prawdziwy pitos. Dobra. Pięknie, kurwa, cudownie. Żyjemy, widzowie. Nie będzie biedy, kurwa. Takie totalne już. Są to podstawowe ulepszacze na buty i na siory, te na żywioł. I tego potem idzie w tonach, nawet boty nie potrafią tyle tego nadrobić, ile rynek wymaga. Więc za jeden item potem idzie po dwieście trzysta ka za jakieś parę dni. Ale ja to pewnie przepalę, żeby swoje ulepszyć i swoje itemy wystawić jako pierwsze na serwerze, żeby zrobić jakieś fajne, fajne sianko. Musimy po prostu przewidywać przyszłość i nie ma co się skupiać na rzeczach z y, lasu, y, z y, V dwa, V trzy, no bo bądźmy poważni, mało kto to kupi, bo tam są słabsze moby. Na grocie, grota już będzie wyzwaniem. Dlatego musimy, musimy w tym momencie już reagować na popyt, podaż. Jeszcze go nie ma, dlatego skupuję rzeczy najpotrzebniejsze, właśnie tak jak to. Na razie damy do magazynu, tego nie będę ulepszał w tym momencie, bo nie mam yangów na to. Ale wiem, co będzie później się działo, nie? Więc yy, robimy to, tą podstawę tak zwaną. Bo do, do groty, zanim oni dojdą, jeszcze im trochę zajmie jednak, nie? Mimo że jest szybszy exp i tak dalej, to jeszcze im trochę zejdzie. Dobra, ile leci y, expa mm, za... Nie chce mi się iść do V dwa. W sumie możemy się przejść, zobaczyć z ciekawości. Ja trzydziesty level potrzebuję. No, najlepiej chyba iść do V dwa. Dobra, dawaj tą przepustkę.
To na pewno są boty. To nawet kurwa nie muszę być specjalistą. Patrząc na to, że serwer otwarty, to nie może Ebo plus cztery leży na ziemi. Ale widzę, że się nie pierdolą. Z item shopem na pełnej k***a wierzchowiec jest. Nie no k***a panie, patrzcie jak leci. trzydziesty level wbić to easy. Jakoś wymęczyć po prostu. Może no, wiecie. Boty, nie? To tak się czuje przeciętny gracz, ta? Zajebiście się czuje. Powiem wam. Patrzcie. To już se ekspią na... Nie wiem na co se ekspią. Na coś. No nic, widzowie. Wydaje mi się, że najbardziej rozsądne, co ja aktualnie widzę. Muszę popsuć niestety. O, no i super. Najbardziej rozsądne, co ja widzę, to i tak będę musiał wbić większy level. To po pierwsze. Yy, po drugie, no trzeba bardziej przyhandlować na początku, nie? Nie oszukujmy się. Tu już kurwa jadą melejkę. Kurwa, że im się chce, to ja w szoku jestem, nie? Dobra, trzydziesty level. Ja pier... No i na tym zakończymy ten odcinek. Ja będę częściej wrzucał, bo chciałbym tą serię szybko zakończyć. Nie wiem, do kiedy będę grał, no bo wiadomo, raczej postaci nie uda mi się przenieść, chociaż kto wie, kto wie, może mnie coś weźmie, bo wiadomo, żeby przenieść tą postać, trzeba spełnić jakieś warunki, plus jeszcze, żeby te, te E Q jakoś było warte, no bo co mi da takiego, taki drop na bagjanamu, więc ja bardziej patrzę, czy jestem w stanie coś więcej osiągnąć za te trzysta złotych typu Jotuna, a może Hydrę, <laughs> na pewno. I tego typu rzeczy, dlatego ja częściej będę teraz odcinki wrzucał. Nie będą aż takie długie, maksymalnie trzydziestominutowe i żeby to jakoś wyglądało, więc mam nadzieję, że, że, że ten początek wam się podobał i spełniał wasze oczekiwania, ale kto wie, może jeszcze będzie lepiej i więcej. Zobaczymy. Na razie, elo, siema.